Witajcie! W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam powiedzieć, jak ja odbieram czas w świecie duchowym. Czym jest dla mnie czas w świecie duchowym. Ponieważ, jak wiemy, to nie jest tajemnicą, a w świecie fizycznym odbieramy czas zupełnie inaczej niż w świecie duchowym. W świecie fizycznym czas jest linearny, czyli mamy teraźniejszość, przeszłość, przyszłość i my cały czas jesteśmy w tej teraźniejszości, tak? Nawet jeżeli ona by się nam tutaj przesuwała po tej linii, to i tak my cały czas jesteśmy, działamy, żyjemy w teraźniejszości, tak? Natomiast w świecie duchowym wygląda to zupełnie inaczej i czas płynie inaczej, o ile w ogóle można powiedzieć, że jest coś takiego jak czas. Dlatego też chciałabym tutaj powiedzieć Wam, jak to tak naprawdę wygląda, tak naprawdę, jak to wygląda moimi oczami, ta koncepcja czasu w świecie duchowym. A więc wiemy już, że tutaj na Ziemi mamy ten czas taki linearny, tak? I teraz my możemy poruszać się, jeśli chodzi o ten czas, o tą linię czasu, do przeszłości i do przyszłości, ale my cały czas jesteśmy w teraźniejszości i fizycznie my się nie przemieszczamy. To przemieszcza się tylko i wyłącznie nasza myśl. A co to jest myśl? To jest hologram. Hologram, który odtwarza nam się w naszej głowie, ale tak jak już wiemy, hologram, aby mógł powstać, potrzebny jest ładunek energetyczny, a tym ładunkiem energetycznym jest energia uczucia, częstotliwość wibracji uczuć. Kiedy odwracasz uwagę, hologram znika. Tak jest z myślą. Myślisz o czymś, coś odwróci twoją uwagę, zaczniesz myśleć zupełnie o czymś innym, tak? Coś innego odwróci twoją myśl i zaczynasz się, przekierunkowywujesz swoją uwagę na coś innego, tak? I tak samo jest tutaj. To są takie holograficzne obrazy i my też nie za często potrafimy odtworzyć jakiś film sobie w głowie, ten hologram taki w formie filmu. Zazwyczaj są to po prostu takie klatki, obrazy, tak? Pamiętasz jakiś taki obraz, takie zdjęcie, czyli taki statyczny hologram ci się odtwarza w głowie, tak?
No tak działa nasz ludzki mózg. I to są takie punkty kluczowe, ponieważ my nie potrafimy sobie teraz powiedzieć tak, no dobrze, chciałabym sobie przypomnieć 28 maj 2001 roku, co ja tam robiłam od rana. No to mi się nie przypomni. Zazwyczaj nic, myślę, że w ogóle nic by mi się nie przypomniało, już nie mówiąc o takich szczegółach. Ja nie będę wiedziała, czy ja na śniadanie zjadłam kanapkę, czy ja w ogóle zjadłam to śniadanie, czy co ja później robiłam, o której ja wstałam z łóżka, czy może ja byłam w domu, a może ja gdzieś byłam na jakiejś wycieczce, może odwiedzałam kogoś wtedy. Nic nie będę pamiętała zazwyczaj, tak? Bo my pamiętamy tylko te takie punkty kluczowe. Więc jeżeli ty będziesz chciał wrócić przeszłością do jakiegoś wydarzenia, to to musi być i będzie przeważnie jakieś wydarzenie dla ciebie ważne, istotne. Na przykład pierwsza randka, narodziny twojego dziecka, może twoje wesele, jeżeli miałeś, może jakieś wakacje szczególne, jakieś wydarzenie, rozumiesz, albo jakieś coś złego, na przykład jakiś wypadek, jakaś choroba, tak? Do tego możesz wrócić, ale nie przypomnisz sobie zwykłego dnia i co ty robiłeś w ciągu tego dnia. To potrafią, mają taką zdolność tylko poszczególne jednostki, ale to nasza medycyna tutaj w świecie fizycznym traktuje jako jednostkę chorobową, tak? To nie jest przyjęte za coś normalnego. I teraz tak, czyli ty jesteś w stanie cofnąć się, ale tylko myślą do przeszłości. Sam ciałem fizycznym nie cofniesz się, tak? I teraz to wydarzenie z przeszłości, jeżeli ty dzisiaj się cofniesz tam myślą, może mieć wpływ na teraźniejszość i na przyszłość. Bo jeżeli ty sobie przypomnisz, przywołasz myślą ten hologram jakiegoś wydarzenia, który miał dla ciebie jakiś znaczny ładunek energetyczny, emocjonalny, tak? Chodzi o częstotliwość uczuć. To ty to dzisiaj poczujesz i to z ciebie wyjdzie i wróci w przyszłości, odbije się do ciebie niczym ta fala przy pomocy zapewne innej przypadkowej sytuacji, ale to wróci do ciebie. Ty tego możesz nie powiązać, ale niestety tak to działa, tak? Ponieważ większość z nas jeszcze nie jest na tym poziomie ukierunkowywania tej energii, w związku z czym to będą przypadkowe sytuacje i ty możesz przypomnieć sobie dzisiaj jakieś wydarzenie z przeszłości, które było dla ciebie związane z na przykład jakimś uczuciem niesprawiedliwości, jakiegoś żalu, tak?
I teraz te uczucia z ciebie dzisiaj wyjdą, bo pamiętaj, że nie ma znaczenia, co przywoła te uczucia. Czy to będą sztuczne nośniki, na przykład jakiś film, czy to będą jakieś na przykład wspomnienia, tak? Naprawdę to nie ma znaczenia. Więc jeżeli ty dzisiaj to poczujesz, bo ty sobie o tym zaczniesz myśleć, to wyrzuca z siebie tę energię, ona do ciebie wróci. Nie wróci teraz, natychmiast, ale ona za chwilę do ciebie wróci, czyli rzutuje na przyszłość. A na teraźniejszość w ten sposób, że dzisiaj to wpłynie na twój nastrój. A już w jednym z filmów opowiadałam o tym, jak nastrój ma kluczowy wpływ na naszą teraźniejszość. I taki przykład podałam w jednym z filmów i ja go teraz przytoczę również. Jedziesz drogą i w jednej sytuacji masz dobry nastrój, w drugiej masz zły nastrój. I teraz ktoś zajeżdża ci drogę. Jakieś auto ci tam wjeżdża, tak? Wpycha się przed ciebie. Jeżeli masz dobry nastrój, możesz tego w ogóle nie zanotować, nie zwrócisz na to uwagę, albo nawet jeszcze wpuścisz tą osobę, a niech jedzie, pewnie się śpieszy, ma jakąś sprawę do załatwienia, tak? Coś tam ma, ja sobie tutaj posiedzę w tym moim samochodzie tą minutę dłużej, nic mi się nie wydarzy. Jeżeli masz zły nastrój, o, od razu ci się włącza nerw agresor, tak? Już inna reakcja, już tam zaczynasz, jakbyś mógł, to z tym baseballem byś wyszedł na tego kierowcę z przodu, prawda? Więc kluczowa jest dla nas nasza reakcja, a reakcja jest zależna od naszego nastroju. I to rzutuje na to, jaką energię ty wypuszczasz i co do ciebie później wróci, co do ciebie się odbije. Więc wydarzenia z przeszłości naprawdę, jeżeli pozwalasz im, aby weszły do twojej teraźniejszości, one naprawdę będą miały wpływ na dzień dzisiejszy i na przyszłość. Dlatego nie należy tego lekceważyć, tak? Ale my nie jesteśmy w stanie fizycznie, jako przeciętne jednostki, przenieść się do przeszłości, coś tam zrobić albo do przyszłości. I a propos przyszłości, tutaj obowiązują te same reguły, tak? Więc znowu, jeżeli ty myślisz o przeszłości, ty się możesz przenieść do przyszłości, ale ty się przenosisz znowu tylko tym swoim hologramem, tak? Ty sobie możesz wytworzyć jakąś wizję, jakiś hologram w głowie, za którym będzie szedł oczywiście ładunek energetyczny, bo nie będzie hologramu bez energii. I wtedy jest nam też prościej stworzyć sobie, odtworzyć sobie jakiś film, tak? Jakiś, nie tylko tą klatkę, nie tylko to zdjęcie, ale też jakiś film krótki w tej naszej głowie, tak? Taki ruchomy hologram. I teraz w zależności od tego, jaki będzie towarzyszył temu ładunek energetyczny, Tak to do ciebie wróci. Więc jeżeli ty dzisiaj zaczynasz myśleć o przyszłości, bo na przykład coś, ty się obawiasz, że się jakaś sprawa wyda, że jakiś twój sekret wyjdzie na światło dzienne, że ludzie się o tym dowiedzą, no i będzie dla ciebie to problem i ty się tego boisz. Albo czekasz na rozwiązanie jakiejś sprawy i znowu masz te uczucie takiej niepewności, jakiejś obawy, tak? I teraz taka dygresja. Ja celowo używam negatywnych uczuć i emocji do opisu tego całego mechanizmu, bo nam jest wtedy łatwiej to sobie wyobrazić, tak? Łatwiej dobrać jest też przykłady, no niestety. Więc jeżeli ty się czegoś obawiasz, co ma się wydarzyć w przyszłości i ty dzisiaj o tym myślisz, to ty dzisiaj przepuszczasz tą energię przez siebie i ona do ciebie wróci. To niekoniecznie będą te same sytuacje, które mają się wydarzyć w przyszłości, tak? Ale to do ciebie wróci. To zabarwienie emocjonalne, ta częstotliwość wibracji konkretna do ciebie przyjdzie. I w ten sposób ta przyszłość może wpływać na teraźniejszość, bo znowu wpływa też na twój nastrój i na te wydarzenia w przyszłości. Jak najbardziej. Więc my w ten sposób możemy poruszać się po tej linii czasu, tak? Tylko tym obrazem holograficznym, za którym idą emocje i uczucia i to te uczucia wpływają na teraźniejszość, na to, jak ty się dzisiaj czujesz, a to z kolei wpływa na twoje reakcje, bo albo ty coś zignorujesz, albo coś dla ciebie nie będzie miało znaczenia, albo dostaniesz jakiegoś nerwa, tak? I w ten sposób to do ciebie wraca i tworzysz swoją przyszłość. Więc my w ten sposób tutaj działamy i ty, czyli ja też, my tutaj jako istoty wcielone nie mamy możliwości modyfikacji przyszłości ani przeszłości, tak? W sensie takiej, no na przyszłość masz możliwość wpływania, ale nie takiej, jak my byśmy sobie chcieli, tak? Ty możesz właśnie poprzez tą energię uczuć wpływać na przyszłość, ale na przeszłość już absolutnie nie mamy żadnej możliwości, tak? To już się zadziało, brama zapadła, do widzenia. Tutaj już nic nie zrobisz. I teraz, żeby właśnie wrócić do jakichś wydarzeń z przeszłości, ty potrzebujesz takich dwóch czynników. Określenia czasu i miejsca. To jest ważne, czyli czas i przestrzeń. To jest ważne, tak? Bo jeżeli ty myślisz o swojej komunii, to ty musisz wiedzieć, że to było na przykład 20 lat temu, I wiesz, jaka to była mniej więcej miejscowość, gdzie to się działo, tak? Jeżeli ty sobie wspominasz jakieś wakacje, to ty wiesz, że to było w 2005 roku i to była jakaś konkretna miejscowość, konkretny kraj, konkretny kontynent może, tak? Ale my tutaj nie jesteśmy konkretni. Nie potrafimy dokładnie określić, bo my tego nie pamiętamy. Tutaj są blokady nałożone na nasze ciało niestety i no, jesteśmy bardzo upośledzeni pod tym względem. Dlatego też my mamy tylko te klatki. Brak możliwości odtworzenia konkretnego filmu. Nam zostają tylko te takie klatki, takie zdjęcia pojedyncze, tak? Z tych wydarzeń, z przeszłości. No a przyszłość jest bardziej nieokreślona, tutaj to już można sobie fantazjować. Dobrze, a teraz czas w świecie materialnym. Słuchajcie, każdy z nas miał, jestem przekonana, że mieliście taką sytuację, że spaliście, zadzwonił budzik, obudziliście się i otwieracie oko, a jeszcze na chwilę zasnę sobie, tak, jeszcze sobie pozwolę tą krótką drzemkę. Zamykacie to oko i przebudzacie się po kilku minutach, a wam się wydawało, że spaliście kilka godzin. I to jest takie, wow, no przecież no mam wrażenie, że spałem naprawdę przez jakiś dłuższy okres czasu, a to raptem 2-3 minuty minęły, tak? I to jest właśnie to, bo polecam wrócić do filmu o snach, tak? Co się dzieje z nami? Ta dusza się uwalnia i przedostaje się do świata duchowego. W większości przypadków tak się dzieje. Podczas marzeń sennych tak mamy, tak? Ta dusza idzie do świata niematerialnego i tam ten czas już płynie inaczej. Dlatego po takim powrocie ty jesteś taki, wow, przecież to tyle czasu minęło. Jak to możliwe, że minęła dopiero minuta, minęło dopiero 5 minut? No i właśnie dlatego, że tamten czas płynie inaczej. I teraz słuchajcie, można by było powiedzieć, że skoro my tutaj w świecie fizycznym mamy czas taki linearny, tak, to w świecie niematerialnym on będzie w ten sposób, tak? I wszystkie wydarzenia będą naraz w jednym momencie, w jednym punkcie. Ale ja powiem, nie, to nie wyobrażajcie sobie tego w ten sposób, bo dlaczego tej kreski nie można by podzielić? Przecież ją też można podzielić, też można powiedzieć, tu jest przeszłość, teraźniejszość i przyszłość, tak? Czy odwrotnie, nie ma znaczenia. Więc jak ja to widzę, jak ja wam polecam to sobie wyobrazić, jako taką kulę, taką plazmową kulę, która się tak mieni, w każdym kierunku się obraca, tak? I dlatego ten czas jest, ona jest jakby w jednym momencie, bo to cały czas jest w ruchu. A w środku są Mniejsze kule i w tych mniejszych kulach mogą być jeszcze mniejsze kule. To jak daleko pójdziemy, to zależy od naszej wyobraźni, tak? I od naszej potrzeby, tak? Jak daleko chcemy się w to zagłębić. W każdym bądź razie tak sobie to wyobraźcie, że macie taką kulę, bańka mydlana, świetny przykład. Jak na pewno widzieliście bańkę mydlaną, jak dzieci puszczają i te bańki oni się tak mienią. I tak to wszystko tam, co to jest, płyn do mycia naczyń chyba, <laughs> czy jakiś środek, on tak tam się porusza cały czas na tej bańce, tak? No i właśnie tak samo, tu masz taką kulę, ona się cały czas mieni, cały czas się obraca, tak? I to sprawia, że możesz powiedzieć, że to wszystko jest w jednym momencie, bo nie możesz tego podzielić, powiedzieć przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Nie, wszystko jest pomieszane, wszystko jest razem. A w środku masz mniejsze kule. I żeby to lepiej zrozumieć, to ja proponuję znowu takie porównanie, ale myślę, że to jest ważne. Porównaj sobie to do jakiegoś nośnika danych, nośnika pamięci, twardego dysku. I na tym nośniku masz wgrane filmy. I to są te kulki w środku. Tak? I teraz, jeżeli ty chcesz odtworzyć sobie jakiś film, no to ty sobie wybierasz go, wybierasz jak? No znowu musisz wpisać no, nazwę najłatwiej, tak? Tytuł tego filmu i ty wtedy on ci wychodzi i możesz sobie go odtworzyć, tak? I tak samo tutaj, jeżeli my chcemy dostać się do jakiegoś momentu, do jakiejś sytuacji, potrzebny jest czas i przestrzeń. Tyle tylko, że tamta percepcja w świecie niematerialnym jest zupełnie inna i można to zrobić bardzo dokładnie. W związku z czym my możemy odtworzyć tam cały film, a nie tylko taką klatkę kluczową, taki wiecie, taki jeden moment, tak jak to dzieje się w świecie materialnym. Tam nie, tam możesz odtworzyć całą sytuację. Większą lub mniejszą. Dlatego też ja mówię, że w środku tej kuli są kulki, które mają jeszcze mniejsze kulki i to od ciebie zależy, jak ty mały zakres tego okresu czasowego ty sobie wybierzesz, tak? I teraz popatrz, masz film. I co ty możesz zrobić, jak ty oglądasz film? Ty możesz go przewinąć do przodu, możesz cofnąć, żeby jeszcze raz odtworzyć pewną scenę. Możesz zrobić pauzę. Możesz też oglądać go w przyspieszeniu albo w zwolnionym tempie. Ty masz tyle możliwości. I dokładnie tak się dzieje z tym filmem, który wybierasz, czyli z tą sytuacją czasową, którą wybierasz sobie, tak? Będąc w świecie niematerialnym. Ty możesz na nią wpływać. Ty możesz się cofnąć, ty możesz ją w zwolnionym tempie i wtedy ty masz więcej czasu.
Możesz ją przyspieszyć, że pok, naraz wszystko minęło, tak? Ty masz takie pole do popisu tam. Ale teraz jest jeszcze jedna uwaga, bo teraz jeżeli odtworzysz taki film na zwykłym telewizorze, no to masz ograniczoną możliwość działania, tak? Ty sobie tam poprzewijasz go do przodu, do tyłu, zrobisz pauzę, może przyspieszysz, koniec. Ale jeżeli ty będziesz mieć dostęp do komputera z odpowiednim oprogramowaniem, to ty jesteś już w stanie modyfikować ten film. A więc wycinać jakieś elementy, dogrywać. Ty już tam możesz faktycznie działać, co nie jest możliwe na zwykłym telewizorze, tak? I dokładnie tak jest w świecie duchowym. Istoty, które są na wyższym stopniu rozwoju, tu znowu cały czas chodzi o częstotliwości wibracji. Te wysoko wibrujące istoty są w stanie modyfikować wydarzenia z przyszłości i z przeszłości. Nie ma znaczenia. Ale ich poziom świadomości jest tak wysoki, że one sobie zdają sprawę z konsekwencji. One tego nie robią. Zresztą już to jest obowiązują tam pewne zasady, tak? No nie robi się takich rzeczy. Ale jest taka możliwość. I teraz możesz sobie wyobrazić, że te jednostki wysoko wibrujące to są jak te komputery z dobrym oprogramowaniem, które mogą wiele. A te jednostki nisko wibrujące to zwykły telewizor z pilotem, który tam gdzieś sobie coś może przewinąć do przodu, do tyłu, cofnąć i zrobić pauzę, tak? I tak samo jest właśnie w świecie duchowym. Te istoty niżej wibrujące, one nie mają tej możliwości modyfikacji, one tylko mogą odtworzyć to, tak? Także to jest też, myślę, że fajna informacja. I teraz my tutaj w świecie materialnym, my bardzo byśmy chcieli mieć możliwość modyfikacji, bo są jednostki, które potrafią przemieszczać się, tak? To my takie osoby nazywamy jasnowidzami, tak? Czy też może prorokami, tak? Osoby takie, które widzą pewne wydarzenia z przyszłości. Ale mówimy tu głównie o przyszłości, nie o wydarzeniach z przeszłości, tak? Ale znowu one widzą tylko te punkty zwrotne, te takie kluczowe momenty, tak? One nie będą widziały wszystkiego, całego wydarzenia. Taka osoba ci nie powie, no 1 czerwca 2053 roku będziesz jadł jajecznicę na śniadanie. No nie, no takich rzeczy ci nie powie, ale może ci powiedzieć takie punkty zwrotne z twojego życia, tak? Ale to zawsze jest tylko z pozycji obserwatora. Są też na Ziemi technologie, to chyba też nie jest tajemnicą, które potrafią pokazać przyszłość i przeszłość, ale znowu z punktu obserwatora. Tam nie ma możliwości modyfikacji.
czyli bezpośredniego wpływania na tą linię czasową, na to, co się tam działo w przeszłości albo w przyszłości. My możemy tylko działać na poziomie teraźniejszości. Natomiast właśnie ludzie, wybrane jednostki, tak, dążą do stworzenia takiej technologii, która da im możliwość modyfikacji, czyli bezpośredniego wpływania na linię czasową. Tak? Ponieważ takie coś to jest władza, a władza jest jak narkotyk dla ego. To są jednostki, które potrzebują tego coraz więcej, a to by im dało nieograniczoną władzę. Dlatego robią wszystko, żeby posiąść taką technologię w taki czy w inny sposób, bo bardzo chcą modyfikować linię czasową. A sami ludzie, jako pojedyncze jednostki, my utraciliśmy tą zdolność ze względu na blokady, które zostały nam nałożone na nasze ciało fizyczne, tak? I my możemy operować tylko w czasie teraźniejszym, przesuwamy się po linii czasowej tylko i wyłącznie hologramem, tą myślą i to może bezpośrednio wpływać i wpływa, jeżeli jest duży ładunek emocjonalny, na naszą teraźniejszość i poprzez tą teraźniejszość, czyli tą energię, którą ty dzisiaj czujesz i wypuszczasz z siebie, na naszą przyszłość. I tyle. Natomiast właśnie w świecie duchowym tak jest, że ten czas możesz sobie wybrać dowolnie, możesz w nim uczestniczyć, możesz wchodzić, wychodzić, tak? I jednostki, które są właśnie wyżej wibrujące, mają zdolność modyfikacji. Do czego dążą ludzie właśnie, tak? I dlatego mówimy, że tam ten czas jest inny, że wszystko jest w jednym momencie, bo to wszystko jest właśnie tak jakby w tej kulce plazmowej, tak jak cały czas się obraca i ty możesz wybrać konkretny moment, tak, gdzie ty chcesz być i ty możesz go przesuwać, robić co chcesz. Możesz przyspieszać, dlatego mamy czasami takie wrażenie, że ten czas tak szybciej płynął nam, tak? Bo to ta nasza dusza, nasze dusze się uwalniają i one, wierzcie mi, każdej nocy niemal każda dusza gdzieś tam wędruje. Oczywiście są jednostki, które są mocno tak osadzone na ziemi, tak? Tutaj, bo ten ładunek emocjonalny nas tak trzyma, tak? Więc takie jednostki, no one, te dusze nie będą chciały opuścić tej materii, bo ta materia jest dla nich taka ważna. Ale te już, które wibrują wyżej, o, niesamowite możliwości. I potem my tak czujemy, tak? Że albo tyle rzeczy się wydarzyło, tyle czasu minęło, a nam się wydaje, że to raptem ułamek sekundy.
A to jest właśnie wszystko to, że my mamy to możliwość przejścia tam. I to jest dla nas taka furtka, tak? Taka dusze schodząc na ziemię wiedzą, że mają tą możliwość. I to pomaga im w podjęciu decyzji, żeby zejść tutaj na ziemię, bo one wiedzą, że tam mogą pójść odpocząć, poradzić się, że mogą wpłynąć na ten czas i będą miały na przykład więcej czasu, jeżeli go będą potrzebowały na rozwiązanie jakichś zadań, jakichś problemów albo po prostu na odpoczynek. I tobie się wydaje, że ty spałeś kilka godzin, a twoja dusza mogła tam naprawdę bardzo długi okres czasu spędzić po drugiej stronie, bo ona sobie sama wpływa na ten czas. To od niej zależy, jak ten czas będzie tam płynął. I to się nie dzieje za pomocą jakiejś technologii. Nie, to tylko intencja, tylko jej wola. Można by to skrócić do słowa myśl, ale jak już wiemy, jak już Wam wytłumaczyłam w niejednym filmie, myśl to tylko hologram, za tym nic nie ma, tak? Więc jej chodzi o to, o tą częstotliwość uczuć po prostu, tak? Dlatego jak ktoś Wam mówi o tym czasie, że czas w świecie duchowym jest inny, inaczej płynie, to tak go sobie wyobraźcie, jako taką kulę, która się cały czas obraca, cały czas się rusza, co oznacza, że cały czas jest w jednym momencie. I ty możesz wybrać poszczególne te piłki w środka i to będą konkretne sytuacje, tak? I ty możesz sobie tam się poruszać, robić co chcesz. A według mnie najfajniejszą zaletą tego wszystkiego jest to, że ty możesz spowalniać ten czas, tak? Albo go przyspieszyć, jeżeli tobie nie odpowiada. To jest chyba takie najfajniejsze, bo ta modyfikacja to już są pewne konsekwencje, to już są takie poważne sprawy, to nie każda dusza potrafi, ale spowalniać i przyspieszać tak. I wyobraź sobie, że ty masz taką zdolność tutaj na świecie fizycznym, tak? W świecie fizycznym, że ty potrafisz tak wpływać na czas, tak? Że kiedy jest naprawdę fajnie, to ty potrafisz go zwolnić, ta chwila trwa w nieskończoność. A kiedy coś jest nie po twojej myśli, przyspieszasz, tak? Ciach, nie ma, <laughs> już minęło. Super sprawa. Dlatego według mnie no to jest najfajniejsze w tym wszystkim, w tym czasie, jaki obowiązuje po drugiej stronie w świecie niematerialnym. Mam nadzieję, że Wam przybliżyłam trochę, jak to wygląda, jak ja to widzę, jak ja to odbieram, jak ja to czuję i że też gdzieś intuicyjnie, podskórnie czujecie to, że ten czas czasami płynie inaczej, że macie wrażenie, szczególnie jak się przebudzicie, że to nie była tylko ta chwila tych kilku godzin, ale naprawdę to był jakiś inny, ten czas inaczej płynął podczas tego snu, tak?
A jeżeli nie zwróciliście do tej uwagi, to do tej pory na to uwagę, to no, skupcie się nad tym, pomyślcie, wprowadźcie się w taki stan uważności rano. Czy tak rzeczywiście jest? A gwarantuję wam, że tak będziecie mieli. Że odniesiecie bardzo szybko wrażenie, poczujecie to, że ten czas rzeczywiście płynął inaczej w nocy, tak? Kiedy spaliście. Bo ta wasza dusza tam sobie działała po drugiej stronie według swoich potrzeb i zasad. To na tyle, dziękuję.